Cześć, witajcie, z tej strony Kira, a to taki spontaniczny, e, taki spontaniczny film. Na, na początku powiem, czemu jestem w koszuli. Jestem w koszuli, ponieważ e, jakiś czas temu wracałem e, z takiej imprezy, był chrzest i tak dalej, no mniejsza taka impreza w rodzinie. E, I się jeszcze nie przebrałem. I zobaczyłem, że e, jest kolejny odcinek Sword Art Online, czyli odcinek czternasty. Obejrzałem go, ludzie. W tym odcinku chciałbym swoje tutaj emocje i tak dalej. Nagrywam to kamerką, żeby wiecie, przekaz był lepszy i tak dalej, no. Więc tak, słuchajcie, czwar- czternasty odcinek Sword Art Online. On był po prostu zajebisty. Nie, nie jestem w stanie tutaj innego słowa znaleźć. On po prostu wymiatał. Podczas oglądania całego anime czułem, że to anime jest oryginalne. Ono po prostu ma taki swój własny styl bycia. To nie jest anime, które jest jakiś tam ściągnięty motyw, już nie będę podał przykładów, przykładów. Ono ma swój własny pomysł, a to, co się stało w czternastym odcinku, rozwaliło całe moje w ogóle przemyślenia i wszystko, co mogłem sobie wyobrazić, co może się stać w tym anime. Tu będą spoilery. Jak, jak ktoś nie, nie oglądał, a nie chce, żebym mu zaspoilerował, niech nie ogląda. Więc tak, w skrócie opowiem, co się stało. Najpierw na początku odcinka była kontynuacja walki z bossem, która właśnie skończyła się na końcu trzynastego. Oni tam walczyli z tym bossem wszyscy, tam na końcu zginęło dużo osób, jednak ci, co najważniejsi, przeżyli. Potem okazało się, że ten ich taki jakby mistrz, nie wiem jak to określić, no mistrz tej gildii jest ostatnim bossem, czyli bossem ze setnego poziomu. Gdy się o tym dowiedzieli, yy, od razu on, mów, yy, on wyzwał go, on wyzwał Kirito, przepraszam, jeszcze jestem cały w emocjach, on wyzwał Kirito na pojedynek yy, i oczywiście miał wolną wolę, czy chcą się pojedynkować na śmierć i życie. Jeżeli Kirito by go zabił, to oczywiście gra by się skończyła, jednak no szanse były słabe, on sam pewnie gdzieś tam w podświadomości wiedział, że yy, mu się nie uda, ale mniejsza, to za długo, za długo opowiadać. No i on na końcu y, słabo mu szło, Asuna go obroniła, y, naraziła na to życie, umarła niestety. Y, na końcu Kirito umarł, udało mu się jednak dokończyć go i zabić przed śmiercią, jednak umarł niestety. Na końcu, y, gdy, kiedy obaj umarli, obydwoje umarli, spotkali się tam na górze nad tą całą grą i spotkali twórcę gry i po prostu musieli się pożegnać, bo świat zaraz miał ulegnąć rozpadowi, a oni by po prostu zniknęli. No i na końcu się tam żegnali. W ogóle strasznie wzruszające to było, bo no wzruszające to było, no naprawdę, no.
Oni się pożegnali, no i potem wszystko się rozpadło. Nagle Kirito się budzi w łóżku szpitalnym z, koprów, z kroplówką w ręku, ponoczą w ogóle bierze, wychodzi na korytarz i zaczyna szukać Asuny. No i tak się skończył odcinek i przepraszam, jeżeli moja wymowa tutaj nie była jakaś składna i w ogóle wszystko się... Jestem świeżo co po obejrzeniu tego odcinka, po prostu pomyślałem, że muszę wam tutaj relację zdać, bo bym nie wytrzymał trzymając tego w sobie. E, możecie pisać swoje jakieś opinie na temat tego odcinka i jeszcze wam dopowiem, że jak długo oglądam anime. Rzadko się zdarzało, żebym aż tak wczuwał się w jakiś odcinek. Bywało tam kiedyś, że się wciągałem, no ale to nie był ten sam stopień. Tutaj wciąganie polegało na tym, że ja po prostu cały chodziłem. Całe moje ciało reagowało to, co się działo. Byłem skłonny krzyczeć, no ale już bez przesady, nie krzyczałem. Było tyle powodów do krzyku, wiecie, jak zmartwienie, obawa, podniecenie nawet. Wszystko. Wszystkie emocje były skumulowane w jednym odcinku po prostu. Okej. Okay. Jeszcze raz przepraszam, przepraszam za to, jak to wszystko wyglądało. Jest to pełny spontan. No i trzymajcie się. Dobranoc, jeżeli u kogoś też jest tak późno, bo u mnie jest po północy. No i cześć.